Nauka, biznes, kompletnie dwa różne światy. Pomimo że mówimy wspólnym językiem, to niejednokrotnie rozumiemy pewne rzeczy bardzo inaczej. Biznes chce mieć szybko, biznes chce mieć sprawnie, biznes chce mieć rezultat, który jest gotowy do implementacji na rynku. Środowisko naukowe z kolei bardzo pielęgnuje proces badawczy. To dobrze, bo wtedy z takiego wypielęgnowanego procesu badawczego wychodzi rezultat, który jest dobry jakościowo. I my jako nauka chcemy zaprezentować ten dobry rezultat, natomiast biznes chce do tego jeszcze dorobić niskie koszty i czas. Nie zawsze to jest możliwe. Proces badawczy ma to do siebie, że meandruje, skręca w lewo, w prawo, pokazuje zupełnie nowe rezultaty. On nie jest zero-jedynkowy, więc jest zmiana mentalna potrzebna po dwóch stronach. Z jednej strony po stronie biznesu, a z drugiej strony po stronie nauki w taki sposób, żebyśmy mogli siebie nawzajem zrozumieć i dużo lepiej pracować. W momencie, kiedy zrozumiemy swoje potrzeby, czyli nauka zrozumie potrzeby biznesu, a biznes zrozumie, jak działa nauka, jesteśmy w stanie pracować skutecznie, szybko, sprawnie i jestem święcie przekonany również, że tanio. Także to jest jeszcze kwestia pracy u podstaw, ale jesteśmy na dobrym etapie i w dobrym momencie, żeby tą współpracę intensyfikować. Także trzymam za nas wszystkich kciuki i głęboko wierzę, że będzie dobrze.